Szanowni Państwo, mam nadzieję, że jeszcze panowie przy sztandarach wytrzymają, ale na podsumowanie tych wystąpień pasowałoby, żeby jeszcze tutaj wystąpił pan senator Rzeczpospolitej Polskiej, doświadczony, eurodeputowany, aby tutaj jeszcze coś nam na podsumowanie powiedział. Prosimy o zabranie głosu. Bogdan Pęk.
Szanowny Panie Przewodniczący, czcigodny kandydacie, drodzy parlamentarzyści, koleżanki i kolegi, koledzy, drodzy bracia rolnicy. Dla mnie to zaszczyt niemały, że mogę przed Państwem wystąpić w tej świątyni polskiej racji stanu. To jest prawdziwe sanktuarium uczciwego duchu ruchu ludowego. Co uczynił z tym ruchem Polskie Stronnictwo Ludowe? Spuśćmy zasłonę milczenia. Mogę tylko powiedzieć, że dzisiejszy ruch ludowy związany z Polskim Stronnictwem Ludowym ma tyle z polską racją stanu, co Kant z kanciarstwem. Proszę Państwa, ale nie o tym chcę mówić. Stoję przed Wami, bo tak jak Wy, wolność kocham i rozumiem, wolności oddać nie umiem. A Wy? No nie słyszę. Proszę Państwa, bo przecież to spotkanie to mowa o Polsce suwerennej i wolnej, a jakaż to droga do niej prowadzi. Trzeba nam wygrać wybory prezydenckie, a następnie wybory parlamentarne i odsunąć od władzy tą grupę polityczną, która kompleksowo i wszechstronnie niszczy Polskę. Ostatnie wypadki związane z próbą likwidacji polskich kopalń dowodzą ponad wszelką wątpliwość, że ci państwo rozumieją tylko siłę. Nie rozumieją argumentów, nie rozumieją potrzeb polskiego narodu, polskiej gospodarki i tak dalej. Zorganizowana twarda obrona polskich kopalń przy poparciu partii opozycyjnych, przy jednolitym stanowisku wszystkich związków zawodowych doprowadziła do tego, że pani Kopaczer stała się smętną osobą, która przegrała pomysł likwidacji polskich kopalń. To hańba!
Że ten rząd podniósł rękę na dobro narodowe. Proszę Państwa, Polska to jest dziewięćdziesiąt procent pokładów węgla w całej Europie. Jeśli ktoś przy zdrowych zmysłach może powiedzieć, że dekarbonizacja wynikająca z przyjęcia zupełnie haniebnych dyrektyw klimatycznych, które pani Thatcher podniosła do czterdziestu procent likwidacji dwutlenku węgla, jest dobra dla Polski, to oszalał albo jest zdrajcą. My zdrajców nie chcemy. Chcemy wolnej i suwerennej Polski. I proszę Państwa, w tym miejscu nie mogę nie zwrócić się do mojego młodego przyjaciela Andrzeja Dudy, doktora Andrzeja Dudy. Zwróćcie Państwo uwagę, jaki swąd strachu roznosi się z tak zwanego Wielkiego Pałacu. W zaprzyjaźnionych mediach krzyczą wielkim głosem: nikt nie ma szans, Bronisław wygra w pierwszej turze. Ale wiem, że się boją, bo mają się czego bać. Zwróćcie Państwo uwagę na takie podstawowe cechy osobowe miłościwie panującego nam pana prezydenta, a siedzącego tutaj kandydata. No proszę Państwa, wysoki, przystojny, lepiej wykształcony, lepiej mówi po polsku pięknym językiem, posiada charyzmę, o czym nawet Bronisław nie może pomarzyć. I wreszcie jest w nim duch umiłowania ojczyzny i patriotyzm. I wreszcie nie musi się bać żadnych służb, swoich ani obcych. Takiego prezydenta potrzebuje Polska. Polska potrzebuje prezydenta niezwiązanego dawnymi układami, rozumnego, wykształconego człowieka, który będzie w stanie przeciwstawić się odbieraniu nam polskiej ziemi, szeroko rozumianej polskiej własności i szeroko rozumianej suwerenności. Wiecie, jak mówił zawsze Witos i powtarzam to z uporem maniaka. Załatwcie sprawy ważne, małe przyjdą same. Jeżeli wygramy wybory prezydenckie, a święcie wierzę, że wygram, i następnie wybory parlamentarne, obudzimy się w innej Polsce. W Polsce marzeń Wincentego Witosa i pokoleń prawdziwych działaczy ludowych, którzy o wolnej i suwerennej Polsce śnili, doczekali się jej na krótko, A po utracie mają pastrygę demokracji i podstępnych działaczy, którzy zachowują się jak partia interesu, a nie jak partia racji stanu. Szczerze dziękuję za zaproszenie. Życzę Ci, Andrzeju, takiego samozaparcia i takiej mądrości, jak, jak, jaką widziałem w Tobie dotąd. Będziemy Ci pomagać ze wszystkich sił, bo tego potrzebuje Polska. Chłopi będą pomagać dlatego, że jesteś dla nich wielką nadzieją. I myślę, że zwyciężymy i tak nam dopomóż Bóg.
Dziękujemy serdecznie za te twarde, ale jakże potrzebne słowa panu senatorowi Bogdanowi Pękowi. Jeszcze raz proszę o brawa.